Widzowie, mamy dla was straszną informację, ponieważ w moich znajomych pojawił się ktoś, kogo normalnie nigdy nie miałem. To jest gracz o nazwie Włamywacz dziewięć dziewięć osiem. I to jest trochę podejrzane, bo ja nigdy wcześniej go nie miałem znajomych. To jest kompletnie trochę porąbane, no ale powiem wam coś, o czym y, nikt z was chyba nie wie. Zawsze, gdy dołączam do jakiejkolwiek gry, on wtedy się do mnie joina. Na przykład za chwilę się joinę do Brookhaven. Tutaj, o, mamy Brookhaven. I zaraz wejdę i zobaczycie, że on się do mnie joinie. Widzicie? Tutaj ta postać, to, to jest dosłownie on. Widać, bo widzicie, włamywacz dziewięć dziewięć osiem. I to mi przeszkadza w nagrywaniu, bo dosłownie tak jest za każdym razem. Zaraz wejdę do innej gry, ale zanim to będzie, zostawcie sobie lajka. No dobra, my już wchodzimy do tajemnicy morderstwa. I dobra, o kurde, dołączył, widzicie? Znowu ciągle on dołącza i też wcześniej mi na czacie pisał, że ciągle yy, coś mi będzie szkodził, jeśli nie odejdę z YouTube'a i w ogóle. Ale dobra, ja wyjdę na razie z tej gry, on tam dalej jest jeszcze w tej grze, bo on chyba nie wie, że ja wyszedłem. Ale to wystarczy sobie zagrać w jakąś grę, na przykład w Bike of Hell. Tylko nie wiem, czy ja mam prywatny serwer. Dobra, w Mega Mansion co zagramy. Zrobię sobie, sobie ananasek i teraz kup teraz, bo jest akurat darmowy. No dostosuj. I będziemy musieli wyłączyć to dozwolenie znajomych, bo ja mam to włączone akurat. Więc teraz wyłączamy to. Już się to załaduje. Dobra, dołączyłem już. Więc miejmy nadzieję, że teraz będę mógł sobie w spokoju nagrać odcineczek z tej jednej gry. Jak buduję sobie domek i jest y, świetny. Nie. Nie, to się nie dzieje. To się nie dzieje. Ja zrobiłem prywatny serwer, jak on ma prawo do niego dołączyć? To jest chore, on coś na czacie pisze, zniszczę cię. Tam na pewno ojeju, ojeju, jak się boję. No, jak, jak on mnie może zniszczyć, jak ja nawet, jak on nawet nie wie, gdzie ja mieszkam? Przecież to jest... Dosłownie Ercio miał podobnie z hejterką. Wiem, gdzie mieszkasz. Ta, to powiedz jeszcze lepiej gdzie. Mieszkasz w... O Jezu, ja się boję trochę. Dobra, on coś napisał. Jezu, ej! On podał mój adres! Ja go wam zakryłem, żebyście nie widzieli, ale... Ty, ja go muszę na policji zgłosić, ale to... Jezu. Ja się trochę boję. On podał mój adres i jeszcze może mnie znaleźć jeszcze, nie wiem. On mówi, zniszczę cię, wiem, gdzie mieszkasz, pokazał mój adres. No przecież to jest jakiś psychicznie chory gość. W sumie tak... Boże, to jest... Naprawdę, dobra, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Chociaż nie wiem, czy wam się to spodobało, ale no zostawcie. No i to było na tyle. Ja się z wami żegnam, cześć.
Widzowie, mam dla was kolejną dziwną informację, ponieważ włamywacz dziewięć dziewięć osiem, który ogólnie teraz jest aktywny, założył konto na YouTubie i wiele innych rzeczy się zmieniło, ale zanim to koniecznie zostawcie suba i lajka, a my już yy, będziemy przechodzić do głównego tematu, bo on założył konto na YouTubie, w ogóle teraz jest aktywny. Ja wam zaraz to pokażę ogólnie, wpisuję sobie YouTube. I dobra, widzicie, włamywacz dziewięć dziewięć osiem, jeden film i jest pokazany najgorszy ananasek, jedną minutę temu dosłownie. Ale sobie zaraz wejdziemy. Widzicie, jeszcze nie mam go nawet w subskrypcji, ale no dobra, dam mu suba. Więc żeby być na bieżąco z, z, z filmikami, ale nie dałem dzwoneczka. Dobra, trudno, oglądamy. Koledzy. Ej, hejterka Ercia, czy on pracuje z hejterką? Dobra, nieważne na razie. Ej, hejter Ercia, to na bank, to musi być potwierdzone, on jest y, w team he hejterka, ale jestem team Ercią, słuchajcie. Koledzy, jeszcze obserwator. Boże, wrogowie, ja się trochę boję. Ej, dlaczego tutaj jestem ja? Ej, to jest naprawdę jakiś dziwny ten. To nie, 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 nie wiem, co mam powiedzieć dosłownie. Dobra, ja go zasubskrybowałem, będę być, będę być na bieżąco, tylko zaraz dam jeszcze dzwoneczek, żeby być. W ogóle patrzcie, jak on ma słaby ten. Coś jakieś dziwne właśnie profilowe. Ja wam to pokażę. Zrobię tutaj to robienie. I patrzcie, zaraz wam to przybliżę. Patrzcie, on ma w ogóle taką twarz zamaskowaną, taką zapikselowaną, można powiedzieć, żeby nikt raczej jego twarzy nie rozpoznał, ale no... Oczywiście, to jest oczywiste, że on ma tą man face, jak to się nazywa. To jest dziwne, ale ja w ostatnim filmie się popłakałem i to naprawdę było słabe, bo on po podał mój prawdziwy adres i ja wam go musiałem zakryć. Zresztą obejrzyjcie filmik. W ogóle on jest teraz nieaktywny. I patrzcie na jego opis. Jeden znajomy i to nie może skończyć się dobrze. I to jest mega jakieś dziwne. Ale dobra, skoro on jest nieaktywny, to szybko sobie mogę zagrać w, Brook w Brookhaven. Więc dobra. Yy, Brookhaven i wchodzimy. I dobra, mamy. Witamy w Brookhaven. Tylko coś mi się ciągle baguje. Nie, no dlaczego? Dlaczego on się do mnie ciągle joina? Jezus. On musi na bank dostawać jakieś powiadomienia o tym, naprawdę. Przestań o mnie nagrywać, ale dlaczego? Przecież on mógł nie podawać mojego adresu i mi nie przeszkadzać. Ja mu napiszę, o co ci chodzi. Jeszcze dam pytajnik. Zobaczymy, co on odpisze, bo nagrywałeś o mnie. No wiem, że nagrywałem, ale jeśli podajesz mój adres, no to... <laughs> Przepraszam bardzo, ale muszę to nagrać. To po co mi przeszkadzasz? Napiszę mu, o. Czekam, może on coś mi napisze. Nie twój interes. Aha. Czyli yy, mam się tym nie interesować. To on się nie interesuje moimi nagrywkami. Mówi, że jestem jego wrogiem, a, a on ogląda mój kanał ciągle, więc nie wiem, o co mu chodzi. No ale dobra, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie suba i lajka. No i to było na tyle, ja się z wami żegnam, cześć.
Siema, witajcie z tej strony Ananasek i dzisiaj będziemy... Nie. Nie. On nie da rady, nie da mi spokoju, żebym nagrał sobie film z Lucky Blocków. W ogóle dzisiaj miałem to nagrywać. To jest też moja ulubiona gierka, ale nie nagram, bo chyba dobrze wiecie, kto dołączył do tej gierki. Jeśli nie wiecie, to obejrzycie dwa poprzednie odcinki. Yy, I to jest takie, że sobie walczycie. Tutaj jest na, moja baza, on powinien mieć gdzieś niedaleko. Ale on był dopiero co nieaktywny. Nie się zastanawiam, jak on mógł dołączyć w ogóle. Więc dobra, zostawcie suba i lajka, jeśli wam się spodoba. Chociaż nie wiem, czy ja w ogóle przeżyję ten odcinek, ale dobra. Dlaczego mnie wylogowało? Halo? Ej, to jest mega dziwne. Czekajcie, muszę się jeszcze raz zalogować. Nie pytajcie się o mój nick, mam mega cringe'owy. Dobra, teraz hasło muszę wpisać. Lepiej, żebyście go nie, nie widzieli. Więc dobra. Ej, dlaczego jest niepoprawne hasło? Przecież to jest dobre hasło. Dlaczego to jest nieprawidłowe? Dobra, spróbuję się zalogować na moje inne konto, więc zobaczę. Okej. To jest moje multikonto, które kiedyś zostało zhakowane, ale Roblox jakimś cudem je odbanował. Więc dobra. Na tym koncie będę musiał zgłosić tego gościa, bo tamto konto zostało zbanowane i raczej go nie odzyskam. Chociaż kto wie, nie wiem. Spróbuję do Robloxa napisać, chociaż nie wiem, czy to będzie to. A jeszcze szybko zgłoszę tego włamywacza, bo tamto konto jest zamknięte, to na którymś chyba to muszę zrobić, nie? Więc dobra, mamy włamywacza tutaj. Musimy sobie zrobić wyświetl pełny profil. I będziemy musieli go zgłosić. Więc się ładuje na razie. Dobra, mamy to. I teraz musi być... To nie może skończyć się dobrze, jaki chory opis. Ale dobra, zgłoś naruszenie zrobiłem. Teraz musimy poczekać, aż mi się to załaduje. Dobra, akurat kategoria kradzież konta. Myślę, że to będzie to właśnie. Wyłudzanie danych, hakowanie. Ten gracz y, ciągle mi dokucza. O. Nie wiem, czy w ogóle Roblox to przyjmie. Powinien to zaakceptować raczej. Bo ogólnie tak gracze zgłaszają się nawzajem. Ale to nie jest powód do śmiechu, na serio. Zgłoszenie zostało wysłane, dziękujemy. Dobra. Mamy to. Zgłosiliśmy, miejmy nadzieję, że Roblox mu w końcu zamknie to konto, bo naprawdę on mnie denerwuje. Jeszcze coś szybko przeczytałem komentarze z poprzedniego odcinka. Współczuję i o nie. No o nie. O nie, to jest o nie. Nie, chodzi o to, że to naprawdę jest mega straszne, no bo się boję, że on mnie znowu zhakuje. Osiem komentarzy. Podejrzany on jest tak jak hejterka, zgadzam się z tym. A jak hejterka Ercia i obserwator zero jeden, no. Omega, ja tam jestem, czyli on tam był na tym odcinku. Slajmowy ty coś napisał. Tutaj już ja widziałem to, on tam się cieszą, że byli na odcinku. No i dobra widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, to, to koniecznie zostawcie suba i lajka. Było na tyle, ja się z wami żegnam, cześć.
Widzowie, dostałem powiadomienie z YouTube'a, że jakieś powiadomienie mi przyszło, więc zobaczmy, co to jest. Halo, włamywacz dziewięć dziewięć osiem został przesłany film. To twój koniec, ananasek. Jaka mroczny ten. Znalazłem adres Ananaska Roblox. Ej, dobra, oglądam to. dziesięć minut temu w ogóle. No dobra, oglądamy to. Jezu, czemu to się... O! Znalazłem adres Ananaska. Ej! On podał mój dom! Podał adres mojego domu! To jest... Jezu! Nie, on naprawdę mnie śledzi. On chce mnie zniszczyć. Się popłakałem sobie. Serio. Łe, masz zniknąć sobie ty. W ogóle, co to ma być? Dobra, to jest mega dziwne. Jeszcze teraz zobaczę na Robloxie, czy on w ogóle jest aktywny. Zostawcie suba i lajka. Nie wiem. Nie wiem w ogóle, co ja mam powiedzieć. Tutaj na szczęście nie jest aktywny. Mega mężczyzna, jak on dołączył na prywatny serwer. Zresztą obejrzyjcie te filmy. I <laughs> dobra, on jest aktywny na szczęście. To nie może skończyć się dobrze. Ja to przez ostatnie trzy dni ciągle mam to w głowie. Ten opis. No dobra. Jesteśmy tutaj na Robloxie i dostałem powiadomienie, że on chce mnie dodać do znajomych. Dobra, ja to zignoruję, bo nie chcę go mieć. Ej, ja go zignorowałem! Jak on może być u mnie w znajomych? Nie no. On mnie ciągle denerwuje. Jeszcze jest online w dodatku. Jezu. Nie, dobra. To jest za mocne dla mnie, ja nie dam rady. Muszę sobie wejść na Brookhaven i się wyluzować. Dobra. Się ładuje. Sorry za to lagowanie i za płacz, ale no... Nie wytrzymam po prostu. Dobra, jestem sam chwilowo na serwerze. Zrobiliśmy sobie jakieś autko. I... Jezu! I <laughs> znowu on dołączył. Co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego on ciągle musi do mnie dołączać? Co ja mu takiego zrobiłem? On po prostu chce mnie zniszczyć i ma mnie gdzieś. Jeszcze ludzie na serwerach nie, nie potrafią jeździć. No. Co za po prostu barany. Dobra, robimy max speeda. Teraz jakieś darmowe cukierki, widzicie? Włamywacz dziewięć dziewięć osiem. Coś napisał, ale no, zakorektowało to mi. Zakorektorowało. Wiem, gdzie mieszkasz. No już akurat to wiem, bo już widziałem ten film. Ja się go boję, serio. No, coś tam na czacie pisze. No i dobra, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, spodobało, to koniecznie zostawcie suba i lajka. I to było na tyle, się z wami żegnam, cześć. Siemano, witajcie z tej strony Ananasek i dzisiaj będzie z jednej strony fajny odcinek, a z drugiej nie fajny, dlatego że zgłosiłem tego, jaką, włamywacza na policję i Yy, możliwe, że mu zamknął konto, ale zła wiadomość jest taka, że on ciągle do mnie dołącza. Do jakiej ja gry nie dołączę, to on w ogóle teraz nie jest aktywny. To on po prostu do mnie się joina. Więc nie wiem, sobie zagrajmy w Brookhaven, sobie wejdźmy w serwery, a zanim to koniecznie zostawcie suba, suba i lajka. Mam nadzieję, że, że wam się dzisiejszy filmik spodoba. A dobra. Mamy jakiś pierwszy lepszy serwer. I dobra, jesteśmy na Brookhaven. I teraz zakładam... Tak, wiedziałem, że on się do mnie dołączy. Dobra. Tutaj on będzie gdzieś na spawnie. Po prostu mi się nie chce grać, jeśli on do mnie dołącza, bo zaraz będzie jakieś głupoty jeszcze na czacie pisał. I to będzie chore dosłownie. On coś napisał na czacie chyba, czy mi się wydaje. Dobra, trochę to dziwne, ale ja wam zaraz pokażę to zawiadomienie na policję, w sensie to zgłoszenie. Dobra, widzicie? Włamywacz dziewięć dziewięć osiem dołączył do projektu. Dzisiaj jeszcze cię zniszczę. Słuchaj, włamywaczu, ty to ciągle piszesz. Yy, ja ani razu tego nie zrobiłeś. Ale teraz, włamywaczu, jeśli to oglądasz, to wiedz, że jesteś na policji i, wie, i wiedz, że, yy, że niedługo to będzie koniec ciebie, a nie mnie. Ja wam jeszcze chciałem powiedzieć, że, żebyście go pozgłaszali do YouTube'a, do Robloxa i wszędzie, a teraz macie zawiadomienie o policji tutaj. Widać, to naprawdę jest dziwne. Wiem, ale no... Ja nie wiem, co mam powiedzieć dosłownie. On tak mnie przeraził. Jeszcze kilka razy się na filmach popłakałem przez niego, więc... Dobra, więc skoro on... On... Wiem, że on to ogląda, bo on ogląda wszystkie moje filmy, nie wiem dlaczego. O, co mi się zrobiło? Dobra, nieważne. Yy, I... Dobra, widzowie, to było na tyle dzisiejszego odcinku. Jeśli się spodobało, to zostaw suba. No to było na tyle, się z wami żegnam, cześć.